Kto to zrobi? <laughs> To ja. Ustawiłem pudełka tak, żeby działały tylko na was.
Jakie dzisiaj mam zadanie treningowe?
Dziś będziesz ćwiczyć zdolność obserwacji. Ty i Musa macie obserwować wilczka, gdy będzie szedł przez las do tajnej bazy.
Ja im.
Zrób najlepiej, jak potrafisz. Podoba mi się. To sposób na rozwiązanie zagadki. A jeśli mowa o zagadkach, mam dla was jedną w moim ogrodzie. Macie chwilę? Cóż, są bardzo wysokie.
Maybe?
Because next to Sega video games, food is my favorite thing in the techno jungle.
They were sometimes sponsored by different companies like Oscar Mayer and Post Cereal. But the With such a big world, getting around can be a chore. Sometimes you want to outrun enemies, but they're all the same speed as you or faster. But oh hey, I found a bike. That solves that.